Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę. A gdy usiadł, przystąpili do Niego Jego uczniowie. Wtedy otworzył usta i nauczał ich tymi słowami. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy wam urągają i prześladują was, i gdy z mego powodu mówią kłamliwie wszystko złe o was. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Jedną z najbardziej dochodowych gałęzi przemysłu filmowego, a jeśli najbardziej dochodowych, to znaczy, że też najwięcej ludzi ogląda tego rodzaju filmy, mających taki, ta gałąź, ta część przemysłu filmowego ma rzeczywiście stałe grono swoich fanów. Jest produkcja filmów o superbohaterach. Superman, Spider-Man, Flash, Batman, Iron Man, całe grono Avengersów, zależy kto jest wielbicielem którego studia filmowego, czy Marvela, czy D C, to zna całą tą plejadę tych superbohaterów związanych z tym konkretnym studiem. Jeszcze wielu innych superbohaterów, którzy w sytuacji kryzysowej uruchamiają cały wachlarz swoich cudownych i potężnych mocy po to, żeby uchronić świat przed zagładą płynącą ze strony różnorodnego zła. Każda z tych postaci ma jakieś szczególne moce odróżniające ją od innych. Mają różne historie pochodzenia, oczywiście mają, każdy ma inny strój, specyficzny, charakterystyczny dla tej konkretnej osoby, dla jej mocy.
Ale to, co łączy niemal wszystkie te postaci, prawie wszystkie te postacie superbohaterów, to jest ich utajona tożsamość. To znaczy, że większość z nich na co dzień nie żyje jako superbohaterowie, ale żyją jak zwykli, prości, przeciętni ludzie. Są postrzegani przez tych, z którymi żyją, jako zwykli, tacy jak my ludzie. I tak jest, dopóki nie pojawi się jakieś zagrożenie, dopóki nie nadejdzie czas działania, czas walki o dobro, czas, kiedy się trzeba zaangażować. Myślę, że łatwo się domyśleć, że jeżeli zaczynam od tego, od takiego obrazu, tak, tych superbohaterów, no to chcę to jakoś pokazać, że mamy naszych superbohaterów, których nazywamy świętymi, którzy służą Panu Bogu i ratują świat. Niektórzy święci mieli jakieś szczególne moce, jakieś szczególne dary od Pana Boga. A to niektórzy potrafili lewitować, unosić się nad ziemią. Jeszcze inni potrafili bilokować, czyli być w dwóch albo więcej miejscach widziani w jednym czasie. Albo też niektórzy potrafili uzdrawiać, że nadal uzdrawiają w ich miejscach wierni, w ich miejscach i pochówków, w ich sanktuariach wierni do dzisiaj doznają uzdrowienia, choćby tak jak to się dzieje u świętego Szarbela. Zdecydowana większość świętych jednak nie wykazywała takich nadludzkich zdolności, a ci, którzy je posiadali, nigdy się z tymi zdolnościami nie afiszowali. To jednak, co ich łączyło, podobnie jak tych bohaterów, superbohaterów filmowych, to, co łączyło i co łączy wszystkich świętych, to jest ich tożsamość przed światem ukryta. Jaka to jest tożsamość? To jest tożsamość, świadomość tego, że jestem ukochanym dzieckiem Boga. Jestem ukochanym dzieckiem Boga. To jest to, o czym dzisiaj mówi święty Jan w tym fragmencie z listu, który słuchaliśmy w drugim czytaniu. Jesteśmy dziećmi Bożymi i rzeczywiście nimi jesteśmy, ale jeszcze się nie ujawniło, czym będziemy. Ale ta świadomość, tak, że jesteśmy dziećmi Bożymi, ukochanymi dziećmi Pana Boga, To było coś, to jest coś, co wyróżnia wszystkich świętych. I właśnie dlatego, że są dziećmi Boga, że mają taką świadomość tego bycia ukochanym dzieckiem, dzieckiem króla, to dlatego czują wezwanie do szczególnej służby Panu Bogu i człowiekowi. Bo król to jest ktoś, kto służy, a nie ktoś, kto panuje. Można powiedzieć, że święci patrzą na świat takim, jakim chcą, chce go mieć Pan Bóg. I robią wszystko w swoim życiu, żeby ten świat właśnie takim Bożym światem się stał. To nie znaczy, że nie dostrzegają, jaki ten świat naprawdę jest, że noszą jakieś różowe okulary. Wprost przeciwnie. Dostrzegają ten świat w całej rozciągłości jego zła, jego ułomności, cierpienia, niesprawiedliwości, której, która w tym świecie jest. Ale patrzą, jakby można powiedzieć, przez okulary tej dzisiejszej Ewangelii, tych ośmiu błogosławieństw, że jednocześnie widzą, że w tym świecie mogą wnosić to, co Pan Bóg dla tego świata przygotował. To jest, to jest spojrzenie, które patrzy na cały świat, na naszą rzeczywistość z nadzieją, że Bóg jest większy nawet od największego zła, które w tym świecie czasami się pojawia. Święci, tak jak superbohaterowie, na co dzień nie afiszują się ze swoimi mocami. Można powiedzieć, że przemykają się przez naszą szarą codzienność, wprowadzając w nią światło Bożej miłości. Kilka tygodni temu wspomina, wspominałem wam o Pier Giorgio Frassati. Mówiłem wtedy też, jak dobrze pamiętam, wspominałem tą sytuację z jego pogrzebu. Tak? Pier Giorgio Frassati po, pochodził z bogatej włoskiej rodziny i rzeczywiście no, to byli bardzo bogaci ludzie, a jednak on bardzo, można powiedzieć, tak bez rozgłosu przez całe swoje życie czynił bardzo wiele dobra wśród bezdomnych w Turynie. I kiedy Pier Giorgio Frassati umarł, no to było podwójne zdziwienie na jego pogrzebie. No bo ci biedni, którzy przyszli na pogrzeb tego Pier Giorgia, który im pomagał, zdziwili się, że to jest ten syn od tych Frassatich, od tych bogaczy. A ci rodzice i cała rodzina zdziwiła się, że skąd są ci biedni? Dlaczego oni tutaj w ogóle przyszli? Bo on to robił wszystko rzeczywiście w międzyczasie. Także to było niedostrzeżone przez, przez tych jego bliskich. Święci nie afiszują się ze swoją świętością. Wprowadzają w naszą szarą rzeczywistość promień Bożej miłości, Bożej łaski.
Kiedy święty Jan w tej wizji nieba, którą słuchaliśmy dzisiaj w pierwszym czytaniu, w fragmencie z Apokalipsy, opisuje tą rzeszę świętych, to mówi o tym, że oni pochodzą z różnych narodów, ludów i języków. Co to znaczy? To znaczy, że Pan Bóg nie patrzy na to, kto z jakiego narodu pochodzi, tylko wszyscy jesteśmy wezwani do świętości. I druga rzecz, na którą zwraca święty Jan, to mówi o tym, że oni, że święci także mają swój bardzo charakterystyczny strój. Białą szatę, a biała jest dlatego, że została wyprana, obmyta we krwi baranka. Przepiękny symbol. Co on mówi? Mówi o tym, że święci to nie są bezgrzeszni, że oni byli takimi samymi grzesznikami jak my. Ale kiedy zabrudziła się ta szata ich duszy grzechem, to w tym grzechu nie siedzieli, tylko obmywali ją we krwi baranka. Ta krew baranka dla nas wypływa w sakramentach świętych. Sakramenty to jest nasza droga do świętości, nasze miejsce, w którym się uświęcamy. Żeby nie siedzieć w grzechach, tylko się z nich jak najszybciej obmywać. Filmowi superbohaterowie nie bez powodu narodzili się w kulturze amerykańskiej. Kulturze, doskonale o tym wiemy, o korzeniach protestanckich. A w kulturze protestanckiej kult świętych właściwie od samego początku, od, od Marcina Lutra jest kwestionowany. Oni nie czczą świętych, nie, nie uważają, że ktoś może być jakoś specjalnie święty. Wszyscy jesteśmy wezwani do świętości. Więc odrzucają cały kult świętych. Ale można powiedzieć, że to, że akurat w tej kulturze rodzi się ten kult superbohaterów, to po- pokazuje nam pewną tęsknotę serca każdego człowieka, tak? Że serca ludzkiego nie oszukasz, że serce człowieka potrzebuje kogoś, kto z jednej strony będzie taki jak ja, będzie taki jak my, ale z drugiej strony będzie kimś potężniejszym ode mnie, kimś, na kim będę mógł się wzorować, kimś, kogo życie będzie poruszało moje serce, kto będzie miał właśnie te nadprzyrodzone moce, kto będzie mógł walczyć o dobro w tym złym świecie. To jest pewien archetyp, który wykorzystują te opowieści o superbohaterach, ale archetyp, który jest jakby ma miejsce w życiu każdego z nas. Jak macie dzieci w domu, szczególnie chłopców, no to doskonale wiecie, jak to jest, tak? Najpierw jest e, super pies, jak on się nazywa, psi patrol, tak? Ale w pewnym momencie z psiego patrolu się wyrasta i wtedy się pojawia Spider-Man, tak? Wszystkie piżamy, co wszystko może by, tylko być, wszystkie czapki, nie czapki, wszystko jest Spider-Man albo Superman. Co sobie ten chłopak wybierze? Tak? Bo, bo to pokazuje pewną tęsknotę serca, którą mamy, że potrzebujemy kogoś, kto nas zainspiruje, kto nas poprowadzi. I zwracam wam na to uwagę, bo myślę, że właśnie po to mamy tą uroczystość Wszystkich Świętych, żebyśmy na nowo spróbowali otworzyć tą przestrzeń w sercu naszym, właśnie tą dziecięcą przestrzeń, która potrzebuje kogoś podobnego i kogoś większego, kto poprowadzi moje życie. Superbohaterów się wyrasta. Jedni wyrastają szybciej, inni wyrastają przed pięćdziesiątką, jak proboszcz, tak? To już filmy już tak nie bawią. Ale obyśmy nie wyrośli właśnie z tego, że mamy świętych superbohaterów, mamy naszych świętych patronów. Zachęcam was do tego, żeby w tych dniach, dzisiaj, jutro, znaleźć taką chwilę nad refleksję, na refleksję nad, nad tym, kto jest moim patronem. Co ja mogę z tego patrona czy patronki, z jego życia, z tego, jak żył, z tego, co robił, jak działał, jakie dobro działał wśród ludzi, co ja mogę z tego wziąć do swojego życia. Niech święci patronowie razem z nami inspirują nas i prowadzą nas do tego, do czego oni doszli, do świętości. Amen.